Cześć, siemanko, dzisiaj pokażę wam, jak robić animację i w ogóle jak zacząć. Pierwsze, wchodzimy sobie w Google Play, wpisuję Draw Cartoon, instalujemy pierwszą aplikację, a tak w ogóle można sobie w niej tworzyć animację offline. Klikamy otwórz, ten tu się tak ekran zmniejszy. <clears throat> Klikamy w New Projekt, Insert, w Jungle Form, ja wezmę Form Community. I tak, macie waypointsy. Pokażę wam, jak zrobić taką waszą pierwszą animację. Wchodzimy na przykład najlepiej w Monstersy. Ja sobie wezmę tego typa. Tego typa użyłem. Potem klikam w tą strzałeczkę tą na dole. To jest jakby klatka, to jest jakby 2 sekundy akcji, nie? Więc musimy o niej pamiętać. Teraz trzeba dać stickmana jakiegoś. Możemy dać na przykład jakiś z dwóch typków. Polecam przy tym klatki przełączać. Przy tym tworzeniu. Teraz klikam w waypoints i dajemy na przykład każdemu mieczyk. O, to tu. I ten gościu te musi dostać. Biorą te miecze. I teraz tak. Można też dodać efekt. Załóżmy, że ten tak chce się na niego rzucić. Już ma tu miecz przycelowany, a on robi tak. O, powiedzmy, że on go dusi. Robi tak. Jego kolega skacze mu na głowę, łamiąc mu kark. Ścina. No. <clears throat> Ten na przykład tutaj tak stoi. Teraz zeskakuje, wbija mu tu. A ten boss jakby go puszcza. I jeszcze za karę nim rzuca. W ten czas ten gościu jeszcze mu przecina rękę. Ale ten jeszcze dał radę jakby naszego bohatera kopnąć. Więc Można powiedzieć, że taki remis. Teraz klikamy w play, czyli takie odtwarzanie naszego projektu XD. A to się zacięło. Myk, myk, myk. No. I potem klikamy tu save projekt i nazywamy go jakoś. Ja go nazwę XD. Klikamy OK. I to normalnie się zapisał, możemy sobie wyjść. Potem klikamy lat, potem XD i potem play. No a jak widzimy, mamy już swoją animację, ale trzeba naprawdę się przy tym nastarać, przy tych animacjach. Więc serdecznie dziękuję za oglądanie, naprawdę bardzo dziękuję. Zostaw łapę w górę i to na tyle. Elo.